Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej wycieczki w stronę stolicy, gdzie właśnie jestem, na wylotówce ze stolicy, w stronę wschodnią, gdzie właśnie jadę. Wczoraj nie jeździłem w ogóle, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku pracowałem, ale też świetnie się złożyło, bo prawie cały dzień lało, a te dwie godziny, które nie padało, to poświęciłem na spacerek. Bardzo fajne okolice, tutaj są lasy, zupełnie inne tereny niż u nas na Podhalu. A teraz już korzystam z pięknego słoneczka, trochę taktycznie, ale to zaraz Wam powiem dlaczego. Wyjeżdżam troszkę później niż planowałem i jadę w stronę granicy z, z Ukrainą, z Białorusią najpierw. Spod Warszawy ruszałem około godziny ósmej trzydzieści. E, taktycznie, a taktyka polegała na tym, że dlatego tak późno wyjechałem, że rano znowu padało, więc stwierdziłem, że teraz, żeby nadrobić ten stracony czas, polecę sobie cały czas na wschód, e, w stronę Terespola. E, już z piękną pogodą, co niestety prze, przeniosło się też na warunki na drodze, bo zazwyczaj jest tak, że im fajniejsza pogoda, tym więcej wypadków i faktycznie trzy wypadki były po drodze, ale już nie będę Wam pokazywał ujęć z wypadków, bo to niekoniecznie jest fajne. Pierwsze czterdzieści kilometrów w stronę Terespola autostradą. W sumie miałem w stronę Terespola około stu osiemdziesięciu kilometrów. Pozostałe drogi to, poza tym, że bardzo fajne i malownicze, to takie drogi typu kolego z Dafika daj marginesik, bo to jest jeden pas plus bardzo duży margines, taki jak się to nazywa, pobocze, na którym też można, na który można zjechać i przepuścić kogoś. Drogi bardzo fajne. Czas, który nadrobiłem, oczywiście zdarzyły się też korki, zdarzyły się, dużo było pojazdów różnych wojskowych, ale tego też Wam nie będę za bardzo po pokazywał. Korków też nie będę pokazywał, bo pokonywałem je w sposób taki, na jaki pozwala motocykl, a to się może niektórym nie podobać, bo wiemy jak to jest, lepiej niektórych rzeczy nie pokazywać. Drogi bardzo fajne. Czas, który zaoszczędziłem, niestety musiałem poświęcić na pracę, bo jakieś trzydzieści kilometrów przed Terespolem, no znowu kolejny raz musiałem laptopa wyciągnąć i, i koło godzinki popracować, ale bardzo przyjemna pogoda, to się przyjemnie pracuje. Tuż przed granicą, bardzo pustą granicą, w ogóle tam praktycznie nikogo nie było, spodziewałem się, że będą jakieś korki. Tuż przed granicą skręciłem w boczne dróżki i zaczęła się zabawa, bo to są przepiękne dróżki, takie jakby się cofnąć o trzydzieści lat dosłownie, tereny przepiękne, tuż przy granicy z Białorusią. Dwa punkty tutaj miałem do odwiedzenia, które odwiedzam zawsze, jak jestem w tych terenach.
To są Kostomłoty, przepiękna cerkiew unicka. E, miejsce z bardzo bogatą historią i dobrze, że ta historia jest opisana na tablicach, bo tuż przed Terespolem zaczęło mi łapać białoruskie sieci, a jak łapie białoruskie sieci, to momentalnie trzeba wyłączyć dane komórkowe, bo jak rozmawiałem z żołnierzami, którzy w Kostomłotach stacjonują, z, z, tam z pogranicznikami, no powiedzieli, że dziennie to tak potrafi nabić trzysta czterysta złotych, nawet jak się nie korzysta z internetu, tylko sam telefon łączy. Także pamiętajcie o tych danych, a Kostomłoty polecam Wam bardzo serdecznie. Historii nawet nie spróbuję opowiedzieć, bo jest tak bogata. Natomiast kolory te zielone i ogólnie miejsce jest przecudowne. Na pewno bardzo w, w, sprzyja modlitwie i kontemplacji. A drugie takie miejsce, które się tutaj znajduje, które też historycznie jest powiązane z Kostomłotami, to Kodeń, sanktuarium Bazylika, w, Bazylika Maryjna w Kodeniu. Przepiękne miejsce, do którego rokrocznie setki czy tam dziesiątki tysięcy pielgrzymów przybywają. Niektórzy marzą, czeka, czekają po czterdzieści lat, żeby tutaj być, więc za każdym razem jak jestem, to ja też się zatrzymam, bo miejsce naprawdę jest bardzo ładne i też sprzyja modlitwie, skupieniu. Warto się czasami zatrzymać, pochylić troszkę i, i w skupieniu posiedzieć. Miejsce przepiękne, bardzo dobrze zorganizowane pod pielgrzymów, bardzo dobre jedzonko tutaj mają, ale trochę jest jeszcze za wcześnie na jakiś obiadek, dlatego ja no, posiedzę sobie jeszcze chwilkę, popracuję, bo tutaj akurat mi łapie polską sieć, więc popracuję na komórce i jadę dalej w stronę kolejnego miejsca, które gdzieś tutaj też w tych rejonach mam upatrzone. Ale zanim opowiem Wam o, o tym, jaka będzie kolejna atrakcja, to muszę Wam powiedzieć i wiem, że będziecie się teraz śmiali, że bardzo mi brakowało tych długich, prostych dróg. No bo jak jeżdżę u nas po Podtatrzu, po Podhalu, to tych dróg krętych jest bardzo dużo i ich mi nie brakuje. A brakowało mi właśnie takich długich, fajnych, prostych, z przepięknymi widokami i z tą zielenią, która właśnie tutaj w tym miejscu jest, której jest bardzo dużo. No bo u nas na Podhalu jeszcze to jest do dobre trzy cztery tygodnie cofnięte takie dojrzewanie wiosny, a dodatkowo jeszcze jak byłem na Chorwacji, to też warunki były delikatnie mówiąc bardziej jesienne niż wiosenne, także nacieszyć się nie mogłem tymi drogami. A kolejną atrakcją był Trójstyk granic, do którego bardzo chciałem dojechać już kilka lat temu, ale niestety za bardzo nie mogłem, bo albo był, albo były jakieś tam śniegi jeszcze i droga była zasypana kiedyś, jak tu byłem zimą, albo później jak była niestety zamknięta część ze względu na uchodźców, którzy się tutaj pojawiali, także nie miałem szczęścia za bardzo, ale wreszcie się udało.
Droga, która prowadziła do tego trójstyku, była drogą taką błotnisto, no błotnistą po prostu. Kilka razy mi tam gdzieś koło uciekło, ale nie wygrzmociłem się. Motocykl dość mocno obładowany, ale bardzo fajnie się jechało. Dojechać dojechałem, miejsce bardzo fajne, wiata, niestety bardzo dużo śmieci. Nie wiem, skąd one się tutaj biorą, to znaczy wiem, że przywożą je ludzie po prostu i tyle, same się tutaj nie, nie wzięły. Bardzo dobrze oznaczone, jest mapka, jest widok na piękny Bug, który tutaj się właśnie wije. No i z jednej strony jest granica białoruska, z drugiej kawałek ukraińska, a my jesteśmy po polskiej stronie. E, Oczywiście selfie przy słupku z numerem zero zero jeden musiało być zrobione, także e, miejscówka zaliczona. E, Bardzo fajne miejsce, tak patrząc po tej, po tej pięknej rzece. Teraz jako turysta ja sobie podziwiam, ale mam z tyłu głowy to, co tutaj się działo jeszcze jakiś czas temu i co pewnie gdzieś tam się dzieje po naszej drugiej stronie, po drugiej stronie granicy jednej i drugiej. I też myślami jestem z tymi ludźmi, którzy tutaj niestety zostali wplątani w politykę i gdzieś tam z krajów arabskich przewiezieni, żeby szturmować tą granicę, naobiecywali im w ogóle krainy mlekiem i miodem płynącej, a okazało się, że spędzali tutaj bardzo dużo czasu na tych bagnach, a niejednokrotnie zostali gdzieś tutaj z tyłu. Ja wiem, że to jest temat, który bardzo pewnie podgrzeje komentarze, ale mam to gdzieś, no bo taka była sprawa, że taka była prawda, że to, takie rzeczy się działy, a kto wie jeszcze, czy tam się jakieś rzeczy tego typu nie dzieją. No, a przede mną jeszcze mały urbex tego schronu, który tutaj się znajduje. To będzie wyjątkowo krótki urbex, bo ten schron jest bardzo mały. Widać, że jest względnie nowy, bardzo fajnie zrobiony. W środku jest wypełniony piaskiem i ziemią. E, tara, materac, jakiś pewnie do klęczenia albo coś. No i widok e, tutaj w tę stronę. Są tu szybki? Nie, nie ma tutaj szybek. Tutaj widok w drugą stronę. No i widok w trzecią stronę. Tyle z urbexu. Nie wiem, czy to, no wygląda to bardzo ładnie, w sensie takim, że to jest względnie nowe, ale nie wiem, czy to powstało po tych, po tych sprawach związanych właśnie z, z zamieszkami na granicy, czy to po prostu tu zawsze stało. Nie wiem, ciekawy jestem. No i takie sobie to tutaj stoi. Szybki ukradli, nie ma szybek. No i Bug. I trzeba jechać dalej.
Wyjazd tą błotnistą drogą poszedł mi już dużo lepiej. Pewnie kamera tego nie odda, ale to było to jakieś takie było dziwnie śliskie. Nie wiem, czy to nie było jakieś błoto wydobyte z Bugu, czy, czy z jakiegoś innego, takie czarne, śmierdzące i śliskie. Ale zainteresował mnie tam taki zbiornik, który się tam również znajdował, chyba w jakimś wyrobisku z piasku, z taką bardzo ładną, szafirową wodą. Ciekawy jestem, co to za zbiornik. A dalej piękne drogi tej pięknej ściany wschodniej. Powiem wam, że ten kawałek ściany wschodniej, który ja robię dzisiaj, to naprawdę jest tylko malutki kawałeczek, e, zaledwie kilkaset kilometrów i tak naprawdę ja bardzo mało z tego kawałka e, oglądam, e, dosłownie tylko kilka, e, kilka takich atrakcji, które ja sobie tam wybrałem, dlatego że no, można powiedzieć, że jadę tranzytem, bo jadę właśnie ze stolicy w stronę Podhala trochę okrężnie. Natomiast e, zachęcam Was oczywiście do eksploracji ściany wschodniej, bo jest tutaj ogrom fajnych rzeczy, które można zwiedzać e, i historycznie, e, i e, śladami pierwszej wojny światowej, i drugiej świ- wojny światowej, śladami obozów zagłady, które również się tutaj znajdowały w miejscowości Sobibór, w miejscowości Bełżec. E, Można również zwiedzać e, bardzo wiele obiektów religijnych, kościołów, cerkwi. No jest tego tutaj ogrom, naprawdę ogrom, no i te piękne drogi, które się cały czas mija. Najbardziej mi się śmiać chce, bo czasami jest lasek brzozowy, czasami sosnowy, czasami jakiś inny, czasami rozlewiska, no coś pięknego, naprawdę rewelacyjna droga. A ja na mapie miałem jeszcze jeden punkt, który chciałem zwiedzić, to jest miejscowość Zosin, a tam znajduje się na zakolu Bugu, znajduje się najdalej wysunięta, no, najdalej wysunięty punkt na wschód. Gdzieś widziałem na mapach, że, że jest tam jakiś pomnik, ale tego pomnika nie znalazłem. Wbiłem się w kolejną taką znowu błotnistą drogę, ale bez jakichś tam większych tragedii dało się przejechać. No dojechałem do takiego miejsca, gdzie faktycznie granica państwa była. Była dalej jakaś ścieżka, ale nie wiedziałem, czy nią jechać, czy nie jechać. Cały czas mi łapało sieć ukraińską, więc nie bardzo się chciałem tam e, za bardzo na koszty narażać, e, że ani mapa TomToma, ani mapa Garmina nie pokazywała już dalej dróżek. No ale powiedzmy, że zaliczyłem, e, zaliczyłem w Zosinie najdalej wysunięty e, kawałek Polski. E, Pewnie jeszcze parę metrów bym mógł przejechać, ale e, jakby nie mam takiego ciśnienia. Cieszę się, że zobaczyłem to, co zobaczyłem. I na tym się kończył mój plan, nie miałem nic innego, nie miałem żadnego pomysłu co dalej. Nie ukrywam, że zgłodniałem, nie ukrywam, że zacząłem też myśleć coś o noclegu, bo troszeczkę pogoda się zaczęła psuć. Słoneczko niestety zaczęło zachodzić i zabrało ze sobą kilka stopni ciepła, więc znowu trzeba było wywieczniki w kurtce pozamykać. Dlatego skierowałem się w stronę Hrubieszowa, a później w stronę Tomaszowa Lubelskiego.
Aktualnie jestem dokładnie pomiędzy Hrubieszowem a Tomaszowem Lubelskim, jak zresztą widzicie z tyłu. Poszukałem troszeczkę na bookingu jakiegoś noclegu. Nie chce mi się już, jest godzina, jest godzina, jest godzina szesnasta trzydzieści, ja mam jeszcze trochę pracy, nie chciało mi się już szukać restauracji, dlatego stwierdziłem, że najlepiej będzie, jak poszukam sobie restauracji razem z hotelem i znalazłem taki około sto kilometrów stąd, w miejscowości Jarosław, gdzie właśnie w tym momencie jadę, ale niestety, tak jak mówiłem, troszkę się chłodno zrobiło, także cały sprzęt kempingowy będzie musiał jeszcze zaczekać na lepsze czasy. Jadę, szkoda czasu. A powiem Wam szczerze, że tych obiektów noclegowych nie było tutaj jakoś bardzo dużo. Cenowo wyglądało to tak, że było od stu czterdziestu do ośmiuset osiemdziesięciu złotych. Ja za pokój ze śniadaniem zapłaciłem sto sześćdziesiąt złotych w miejscowości Jarosław w zajeździe nad Sanem. Tam jeszcze sto kilometrów miałem do zrobienia, ale bo, bo przez te sto kilometrów tam nie było nic na bookingu ciekawego. Te obiekty po osiemset osiemdziesiąt złotych to zazwyczaj wystawiane są tylko po to, żeby skontaktować się z nimi telefonicznie i poza bookingiem umówić, ale no jak nie wiedziałem jaka cena, to też nie bardzo chciałem taki pokój wynajmować, dlatego tą stóweczkę sobie zrobiłem jeszcze bardzo fajnymi drogami. A jeszcze słówko odnośnie tej ściany wschodniej, to muszę Wam powiedzieć, że wielu moich znajomych boi się tutaj przyjeżdżać teraz, bo boją się, że jest postawiony płot na granicy z Białorusią i z Ukrainą, boją się, że są protesty rolników z powodu przywożonego zboża i że generalnie na każdym kroku stoi kontrola i nie można wjeżdżać. To powiem Wam tylko, że kontrolę fakt widziałem, ale nikt mnie nie skontrolował osobiście. Płotu żadnego nie ma, rolnicy widać, że protestują, ale żadnych utrudnień z tego powodu nie było. Także jeżeli chodzi Wam po głowie odwiedzenie ściany wschodniej, to jak najbardziej pakować się i jechać, bo naprawdę warto. Trochę taktycznie naprzeciwko tego zajazdu, gdzie ja śpię, znajduje się stacja benzynowa i na dojeździe już do tego zajazdu zatankowałem sobie do pełna. No, powiem tak, pomiędzy jak jechałem w ogóle, jak mi gdzieś tam zaciągnęło jakimś dobrym jedzonkiem, to już mi w brzuchu burczało. Także motorek napełniony, motorek nakarmiony paliwem i teraz pora na mnie. Ja już zaparkowałem, najpierw zaparkowałem w innym miejscu, potem pani w recepcji powiedziała mi, żebym sobie przeparkował pod daszek blisko wejścia. Pokoik już byłem obejrzeć, pierwsze graty sobie tam zaniosłem. Bardzo przyjemny pokoik, Okolica też bardzo przyjemna, ale jak się jedzie tranzytem, to nie ma czasu, żeby pozwiedzać więcej. Także dzisiaj tak na szybko tylko pięćset kilometrów kolejne zrobione, tam pięćset chyba trzy mi wyszło. Spalanie pięć przecinek dziewięć litra na sto kilometrów. Hmm, chyba tyle. Idę jeszcze coś zjeść, bo generalnie tutaj kuchnia już nie działa, zajazd też nie działa, w sensie restauracja, ale mają jakieś jedzonko, jakieś pierogi i jakiś barszczyk. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie coś takiego jest. Powiem wam, że zupa gulaszowa rewelacyjna, a pierogi obłędne. A inna sprawa, że byłem tak głodny, że wciągnąłem wszystko w trybie natychmiastowym. czterdzieści cztery złote kosztował ten obiadek. Domyślam się, ponieważ kuchnia im nie pracuje, domyślam się, że to jest po prostu jakiś obiadek, który wydawali w ramach jakiejś stypy albo, albo jakiejś innej uroczystości, bo to jest sala bankietowa, ale świeżutkie, przepyszne, rewelacyjne i tak pojadłem wściekle, że szkoda gadać. Siadam teraz do pracy, dochodzi godzina dwudziesta, siadam do pracy, przynajmniej te pięć godzin muszę popracować, żeby jutro spokojnie ruszyć. O ósmej dopiero śniadanie, więc troszkę czasu mam, to się wyśpię. A gdzie jutro pojadę, nie mam bladego pojęcia i to jest najpiękniejsze w tych wyjazdach. Mam pewne pomysły, ale o tym zobaczycie wszystko i dowiecie się, gdzie pojechałem, dowiecie się jutro. Trzymajcie się ciepło, dobrej nocy, do zobaczenia. Cześć.